Bloody heck, sir, co ty zamówiłeś? Burger Gigant? Znowu. Jak ja mam to zmieścić w moim tuktuku? Nie dam rady tego unieść.
Gigant? Przecież to normalny burger, Amir. Poza tym jesteś zbudowany inaczej.
Normalny dla ciebie, sir. Jesteś 10 razy większy ode mnie. Sir, ty jesteś chyba z 15 razy większy od mojej lodówki. Sir, ty nawet nie mieścisz się w drzwi garażowe. Wyglądasz jak latający balon.
To tylko aby przetrwać zimę. Potem wracam do formy. Obiecuję, że to ostatnie zamówienie fast fooda.
Sir, mówiłeś to już 30 razy, a dalej zamawiasz burgery.
Ty nic nie rozumiesz. Buduję masę. Trenuję, żeby zostać zapaśnikiem sumo.
Nie, sir. Ty chcesz zostać chodzącym trzęsieniem ziemi.
Taki właśnie jest plan.
Sir, ty nic nie wiesz o sumo? Jak chcesz pokonać przeciwnika? Zjadając na niego.
A czemu nie?
Coś jest z tobą bardzo nie tak, sir. Nie przywiozę ci tego jedzenia.
Amir, błagam. Umrę z głodu.
Sir, ty umrzesz z przejedzenia, jak ci to przywiozę. Wiesz co, sir? Przywiozę ci wegańską sałatkę i karnet na siłownię.
Oszalałeś. Pożygam się, jak to zjem.
Karnet nie do jedzenia, sir. Sałatka do jedzenia.
Ale ja chcę mojego burgera, Amir.
Jeśli naprawdę go chcesz, sir, jest jeden sposób.
Jaki?
Dasz mi 8 zł na piwku więcej, sir.
8 złotych więcej. Nie stać mnie, Amir.
To bez burgera, sir.
Dobra, dam ci tą dychę.
Już jestem pod twoim domem, sir.
Tak szybko?
Sir, ja zbudowany inaczej. A poza tym dałeś mi 3 złote więcej. No właśnie, gdzie ta moja dycha?
Przepraszam, Amir. Byłem tak głodny, że przez przypadek zjadłem twój napiwek.